Cześć wszystkich, chciałbym Was zaprosić na kolejne dwa numery Żuka 07 numer 86-87. Z góry chciałbym podziękować za lajki, subskrypcje, komentarze. No i dzisiaj, kurde, powiem wam, że mamy taki odcinek ważny, bo numer 87 zawiera przód naszego Żuka. Lecimy z gazetką 86. Tak prezentuje się gazetka. Historia, dane techniczne Alfa Romeo 312. No i instrukcja montażu. Kroków mamy tylko 8. W kroku numer 1 włóż gałkę 86C do otworów w szybie lewych przednich drzwi oznaczonej cyfrą 1 86A. Zwróć uwagę, żeby małe wypustki znajdujące się na szybie były skierowane ku górze. Tak prezentuje się krok numer 1. Zamontowaliśmy tą gałkę. Lecimy z krokiem numer 2. Drugą gałkę 86C w analogiczny sposób zamocuj w szybie oznaczonej numerem 2 86B. Tak prezentuje się krok numer 2. Zamontowaliśmy tą gałkę do szyby. W kroku numer 3 szybę 86A włóż do otworu okiennego w lewych przednich drzwiach 83A w ten sposób, aby gałka 86C znajdowała się od wewnętrznej strony drzwi. Tak prezentuje się krok numer 3. Szyba, gałka jest od wewnętrznej strony. Lecimy z krokiem numer 4. Drugą szybę 86B włóż do otworu okiennego w lewych przednich drzwiach 83A w sposób pokazany na zdjęciu. Tak prezentuje się krok numer 4. Teraz kroku numer 5. Do lewych przednich drzwi 83A przyłóż ich wewnętrzną część 85A. Połącz części sześcioma śrubami SM w miejscach pokazanych na zdjęciu. Tak prezentuje się krok piąty i szósty. Wewnętrzna strona drzwi została przykręcona do lewych drzwi, do zewnętrznych. No i ścisnęliśmy tym sposobem szyby. O. Szybki odsuwają się. Tak prezentują się nasze drzwi. Troszkę jak dla mnie za luźno te drzwi, te szyby się trzymają, no ale Może coś słabo skręciłem. W kroku numer 7 włóż górny zawias 86E między lewe przednie drzwi 83A, wewnętrzna część lewych przednich drzwi połącz element dwiema śrubami SM. Krok numer 7. Tak prezentuje się krok numer 7. Zamontowaliśmy ten zawias, wkręciliśmy dwoma śrubami SM. W kroku numer 8 na wewnętrzną część lewych przednich drzwi 82 ułóż tapicerkę 84A. W kroku numer 9 połącz elementy siedmioma wkrętami IP. IP. No i tak wyglądają lewe przednie drzwi złożone. Ta szyba trochę wkurza, bo przesuwa się sama. Lecimy z gazetką numer 87. Tak prezentuje się gazetka. Album żukami. Kroków mamy tylko dwa. W pierwszym kroku do stelażu karoserii kabiny 87A w miejscach pokazanych w zdjęciu dodaj podstawy kierunkowskazów 87C. Zwróć uwagę na pozycję otworów w podstawach kierunkowskazów. Dociśnij podstawy do stelażu. Lecimy z krokiem numer 1. Tak prezentuje się krok numer 1. Wcisnęliśmy stelaż na kierunkowskazy. W kroku numer 2 na podstawie kierunkowskazów 87C nałóż klosze 87B. Człowienie kloszy powinny trafić do odpowiednich otworów w podstawach. Tu jest krok numer 2. Tak wyglądają kierunki. Rezultat tak wygląda stara karoseria z kierunkowskazami. Odnośnie karoseli powiem Wam, że to jest ładnie zrobiona podstawa. Ciężka, masywna. No u mnie tutaj widać taką rysę. Ogólnie, no ale powiem Wam, że to już jest kupę samochodu. Z góry chciałbym podziękować za obejrzenie mojego dwóch odcinków. Chciałem prosić o lajki, subskrypcje, komentarze. Oglądasz, zostaw to, dla Ciebie to dużo nie znaczy, a dla mnie to jest motywacja do kolejnego odcinka. Cześć i czołem.